Proszę Państwa, teraz ich przewaga rośnie do trzech trafień. Bramka! Mamy gola już na start. A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni Państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność.
A gol dla Barcelony! A znakomite wykończenie! I obu gol! Bramka za bramką! Drużyna przeciw... I mamy pierwszą bramkę meczu! Szybko poszło, zobaczymy co dalej. Pewne uderzenie z jedenastego metra, piłka w siatce.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli.
A piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już.